<clears throat> Dzień trzeci tej nierównej walki. Uff, nie nagrywałem wczoraj, bo nie miałem czasu. Cały dzień na kolanach. O takie coś. Tutaj mamy rurki wyprowadzone. To mi się udało zrobić. Rurka tutaj, rurka tutaj. Rurka pod prysznic. Tak jak mówiłem, wszystko będzie w ścianie. Rurki pod toaletę, pod grzejnik. Wszystko trzeba będzie obrobić jeszcze. No i tutaj. Proszę bardzo, podłoga ściągnięta. Mamy rurki, jedną rurkę na razie, ciepłą wodę. No i spływ tutaj zrobiony, odpływ. No i dzisiaj będziemy kuć. Będę kuć pod już mam nacięte. Pod kibelek. No i trzeba będzie jeszcze tutaj wykuć pod grzejnik. Ciężko się kuje, bo to jest betonowa cegła, tak więc. Ale takie rzeczy się robiło. Pozdro. Uff, poranne ćwiczenia wykonane. Płyty przyniesione, trochę drzewa, jakieś tam narzędzia. Jedziemy dalej. Pierwsze poty za płoty. Jak to się mówi.
No i dobra, zrobione. Hydraulika zrobiona. Rurki popodłączane, tu powyciągane. Tutaj jeszcze pianka schnie. No ale to nic, stary kran. Tutaj się go utnie, założy się flexi później. Się biorę za podłogę. Tutaj tak samo. Zaworki pozakładane, woda odkręcona, nic nie cieknie. Tak więc można działać dalej. Godzina, już wam mówię, co już tu się porobiło. Już koło pierwszej godziny chyba, czy nawet pół do drugiej. Żydek był. Popatrzał, popatrzał, porobił wideo i poszedł do swojego szefa, bo to jest wszystko robione pod wynajem. Mówi, że duża rodzina mieszkała i dlatego taki bałagan zostawili za sobą. Smród i brud. Ja mówię, no, jeżeli to jest usprawiedliwienie, no to może i być. Każda żydowska rodzina ma ponad około 8 dzieci. Tak więc każda może mieć bałagan. No ale to już tylko jego rozumowanie. Dobra, działamy dalej. No i dobra. Mamy podłogę, znaczy mamy poprzywiązane żerdki teraz do podłogi. Nie tak jak przedtem. Wszystko luźno. Ech, pięknie tak, pięknie sobie tak są poprzykręcane. No i teraz się będziemy brać za płyty.
Angielska technologia, angielskie wykonanie, tylko troszeczkę lepiej, bo przedtem belki luźno leżały, a teraz są przykręcone. Można było i tak wcześniej. Chcę się zabierać za robotę, za robienie podłogi, a tu cieknie z rurki. Stare rurki na zgięciach bardzo często ciekną. Dlatego za bardzo rurek zginać nie można. Jak robiłem kiedyś taki flat, to tutaj z tych garbów naciekało. 7 rurek musiałem naprawić na podobnym flacie. A tutaj tylko jedna. Tragedii nie ma. No, ale zrobić trzeba. Dobra, tyle na dzisiaj. Podłoga zrobiona. Można już tańczyć. Tam rurki wychodzą. Wycieków nie ma. Jutro będziemy... Jutro czwarty dzień, pół dnia pracy. Muszę jechać pozałatwiać sprawy różne. No ale nic, rurka wymieniona. I tak muszę zaczekać do jutra, zobaczyć, czy tu nic nie będzie ciec. Musi wszystko wyschnąć i wtedy dopiero będziemy działać dalej. Czyli jutro pół dnia. Prawdopodobnie przyjadę zrobić tą podłogę tutaj. Jeszcze nahałasować trochę. Sąsiadka przyszła, pyta się, jak długo będę hałasować. To jak długo, jak będzie trzeba. Robota musi być zrobiona. Kiwnęła głową i poszła. <laughs> No cóż. Takie życie. No to na razie. Dobra, witam wszystkich. Czwarty dzień na robocie. Niestety nikt nic nie zrobił. Pierwsza godzina, myślałem, że jakieś krasnoludki przyjdą i zrobią podłogę, ale nie. Dobra. Co do tych rurek przy ziemi, leżących sobie tak o. No to będzie trzeba też wymienić niestety. O. Mokra od spodu. Dobra, bierzemy się za wymienienie rurki.
I może jeszcze ogarniemy tą podłogę dzisiaj, ale już jest pierwsza. Tak więc ciężko będzie, ciężko będzie. Ale nic. Zakasać rękawy i do pracy. Widzimy się może na jakimś timelapsie.
Tak. Czwarty dzień, fajrant. Od pierwszej godziny do 4:30. Ściany zagruntowane gruntem angielskim, PVA-em. Głęboko niepenetrującym i nieszczepnym. Tutaj jeszcze nie robiłem ścian. O, brakło mi płyty na podłogę. Muszę jutro dokupić jedną płytę. Wstawić płytę. Ogruntować ściany tutaj. No a w tej łazieneczce już zaczniemy sobie kleić płytę jutro. 10 płyt. Znowu czeka mnie dźwiganie z samego rana. Ale cóż, jakoś trzeba dać radę. No to na razie do piątku.